Dzień dobry, nazywam się Jarosław Kaczyński, jestem adwokatem i w dzisiejszym odcinku chciałbym, żebyśmy porozmawiali na temat tematu nie do końca związanego z typowymi tematami pojawiającymi się na tym kanale, ale z tematem bardzo ważnym, wynikającym z najnowszego orzecznictwa Trybunału Konstytucyjnego, a mianowicie na temat problematyki służebności przesyłu. Jest to temat ważny, ponieważ to najnowsze orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego, które zapadło 2 grudnia bieżącego roku, dotyczy około 20 milionów nieruchomości położonych w całej Polsce, a więc 20 milionów właścicieli tych nieruchomości, więc jest to bardzo, bardzo istotny temat. W dzisiejszym odcinku dowiedzą się Państwo, co takiego stwierdził Trybunał Konstytucyjny, a także jakie było dotychczasowe orzecznictwo i jak w mojej ocenie to orzecznictwo powinno się zmienić po tym wyroku Trybunału Konstytucyjnego. Ale zacznijmy od początku. Czym w ogóle jest służebność przesyłu? Służebność przesyłu jest to służebność gruntowa, a więc ograniczone prawo rzeczowe, na podstawie której dane przedsiębiorstwo może korzystać z cudzej działki w celu przesyłu energii, wody, gazu i wszystkich innych mediów. Służebność przesyłu jest służebnością odpłatną. Cena za tą służebność przesyłu powinna być związana z uciążliwością dla tej nieruchomości. Generalnie służebność przesyłu została wprowadzona do polskiego porządku prawnego dopiero w 2008 roku. Zmiany do kodeksu cywilnego weszły w życie 3 sierpnia 2008 roku, a sama ustawa została uchwalona 30 maja 2008 roku. Natomiast oczywiście ten temat już dużo wcześniej pojawiał się w orzecznictwie, ponieważ to spuścizna PRL-u, przed 90 rokiem różnego rodzaju przedsiębiorstwa państwowe zajmujące się przesyłem mediów nie bardzo dbały o własność prywatną i stawiały te słupy energetyczne, czy puszczały wodociągi, gazociągi w sposób całkowicie dowolny, tak jak było to dla nich odpowiednie. Po 90 roku natomiast dużo osób zaczęło domagać się odszkodowania za to korzystanie z ich nieruchomości. Część przedsiębiorstw zaczęło podpisywać umowy, żeby taką służebność wpisać do ksiąg wieczystych, żeby zapłacić za to. Część natomiast przedsiębiorstw w niektórych stanach prawnych, właściwie w większości stanów prawnych, przedsiębiorstwa stały na stanowisku, że zasiedziały już tą służebność.
I tutaj mamy dwa bardzo ważne orzeczenia Sądu Najwyższego. Pierwsze to jest uchwała z 17 stycznia 2003 roku, gdzie zostało to przyjęte za dopuszczalne. Natomiast kolejne są już z 2008 roku, a więc tutaj chciałbym zwrócić uwagę na postanowienie z 10 lipca 2008 roku, a więc już po uchwaleniu ustawy dotyczącej służebności przesyłu, ale przed jej wejściem w życie. I co stwierdził Sąd Najwyższy? Jeżeli w drodze umownej można ustanowić służebność gruntową o treści odpowiadającej służebności przesyłu, to dopuszczalne jest nabycie tej służebności w drodze zasiedzenia. Bardzo podobną mamy tutaj uchwałę z października 2008 roku, która właściwie mówiła mniej więcej o tym samym. Te orzeczenia spowodowały, że bardzo wiele osób, które posiadały te urządzenia przesyłowe na swoich działkach, zostało pozbawionych prawa do jakiegokolwiek odszkodowania. Proszę sobie wyobrazić sytuację, gdzie mamy działkę, przez której środek przechodzi linia energetyczna. Nie można tam nic postawić, nie można tego sprzedać, bo generalnie nikt nie będzie chciał tego kupić. Nie można tego w sposób prawidłowy użytkować. Takie osoby są w bardzo słabej sytuacji. W związku z tym chciałyby one dostać chociaż odszkodowanie od zakładu energetycznego. No a zakład energetyczny mówi, no ale ta linia została posadowiona powiedzmy w 1975 roku, w związku z tym w 2005 roku, czyli po 30 latach, zostało to zasiedziane, w związku z tym nic się panu, pani nie należy. I biorąc pod uwagę to dotychczasowe orzecznictwo, rzeczywiście tak było. Wiele osób w związku z tymi uchwałami Sądu Najwyższego było odsyłanych z kwitkiem. Nawet nie szło do sądu, bo uznały, że nie ma to najmniejszego sensu, biorąc pod uwagę takie, a nie inne orzecznictwo Sądu Najwyższego, ponieważ te przedsiębiorstwa rzekomo to zasiedziały. I tutaj pojawia się sytuacja związana z pytaniem prawnym skierowanym do Trybunału Konstytucyjnego. To pytanie prawne zostało skierowane bardzo, bardzo dawno temu, bo w 2016 roku. Niestety dopiero w grudniu 2025 roku Trybunał Konstytucyjny zajął się tym tematem i wydał swoje orzeczenie. I co Trybunał powiedział?
Trybunał powiedział tak. Oczywiście można zasiedzieć służebność przesyłu. Jest to dopuszczalne, ale służebność przesyłu pojawiła się w 2008 roku w polskim prawie. Więc dopiero od tego momentu można zasiedzieć, rozpocząć bieg zasiedzenia, jak to mówi się w języku prawnym. Więc jeżeli od 2008 roku, to wszystko, co było wcześniej wykonywane, to nie było zasiedzenie służebności przesyłu. Więc nie można było zasiedzieć czegoś, co nie istniało w polskim porządku prawnym. W związku z tym Trybunał Konstytucyjny uznał za niezgodne z konstytucją takie rozumienie tych przepisów, które pozwalały na zasiedzenie tej służebności przed 2008 rokiem. Czym to skutkuje? Po pierwsze, osoby, które nigdy nie poszły do sądu w związku z tymi roszczeniami, mogą teraz wystąpić do sądu o odszkodowanie za bezumowne korzystanie z ich nieruchomości, a także o odpłatne ustanowienie służebności przesyłu. Kwoty, które będą dochodzone przez takie osoby, są bardzo różne. Zależy to od tego, jak bardzo dane urządzenia przesyłowe wpływają na wartość działki. Inaczej będzie to oczywiście wyglądało w sytuacji, gdy linia energetyczna idzie po granicy działki, nie bardzo przeszkadza w normalnym użytkowaniu tej działki, a inaczej, gdy na samym środku działki stoi słup energetyczny, od którego odchodzą w trzy strony świata albo w cztery strony świata linie energetyczne i nie pozwala to de facto na żadną zabudowę, nie pozwala to na żadne rozsądne korzystanie z tej nieruchomości. W takiej sytuacji oczywiście będzie można żądać dużo wyższego odszkodowania za bezumowne korzystanie, będzie można także żądać dużo wyższej kwoty za ustanowienie służebności przesyłu, ponieważ wartość wynagrodzenia za ustanowienie służebności przesyłu jest związana z utratą wartości przez daną nieruchomość. Więc może to być wartość działki, która jest pod linią, na przykład, która jest wyłączona z zabudowy, ale w niektórych przypadkach może to być część działki, która będzie wyłączona z zabudowy właśnie ze względu na ustanowienie tej służebności. Może to być w związku z tym, powiedzmy, 100 metrów kwadratowych, a może to być 500 metrów kwadratowych. No i inaczej będzie wyglądać oczywiście wycena takiej działki w mieście, inaczej na wsi, inaczej na działce dopuszczonej do zabudowy, na działce budowlanej, inaczej na działce rolnej, gdzie jest wyłączona zabudowa i tak dalej, i tak dalej. Każda z tych spraw oczywiście wygląda inaczej, ale tak jak powiedziałem na wstępie, szacuje się, że cała ta tematyka dotyczy około 20 milionów nieruchomości w całej Polsce. Co w sytuacji, gdy takie zasiedzenie tej nieruchomości zostało już ustanowione przez sąd na podstawie tych wcześniejszych uchwał. W takiej sytuacji w związku z wydaniem orzeczenia przez Trybunał Konstytucyjny możliwe jest wznowienie tego postępowania. To znaczy, że będzie można to postępowanie jeszcze raz przeprowadzić właśnie w związku z orzeczeniem Trybunału Konstytucyjnego, więc to otwiera na nowo szansę dla wszystkich tych osób, które przegrały z przedsiębiorstwami walkę o zasiedzenie tych nieruchomości. Zachęcam Państwa, jeżeli macie Państwo tego typu urządzenia przesyłowe, gazociągi, rurociągi, linie energetyczne przechodzące przez Państwa działki, o sprawdzenie, czy macie Państwo wpisaną służebność przesyłu albo inną służebność do swojej księgi wieczystej, w jaki sposób ona się tam pojawiła, a jeżeli nie macie, to warto się zastanowić nad tym, jakie środki można uzyskać od takiego przedsiębiorstwa energetycznego, żeby odzyskać część utraconej wartości tych działek. Mam nadzieję, że ten krótszy trochę filmik był dla Państwa ciekawy. Jeżeli tak było, to proszę o zostawienie łapki w górę, proszę o komentarze, może jakieś pytania do tego filmu, a także o subskrybowanie mojego kanału. Dziękuję za uwagę. Miłego dnia.